Chowaj głowę, Józek. Jej!
To jest mój królik Franio.
Jej!
Dobra, zamknij go.
Nara!
A tu są mniejsze króliki.
Dawaj samicę. E. Kuba. Dawaj ją.
Jest ich tutaj tyle, że nie wie, nawet nie wiem ile. Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Później policzę.
Tu jest samica.
Ich mama.
Ej, dawaj te najmniejsze. Te dajesz.
A to są jeszcze mniejsze króliczki. Chyba czternaście ich tutaj jest.
I w środku pszczoła. Tak, pszczoła jest.
W tle słychać moją kuzynkę, ale się nie martwcie, niedługo pojedzie.
Ej, tutaj coś jest?
I oto przykład leniwego królika. I wyciągnięty. Wyciągnął się jak sprężyna.
Dobra, tu jeszcze jest jedna.
Tutaj.
Tu jest mama jednego szarego.
Zaraz. O fuck. Popsute. Ach. A tu jest budka lęgowa i tam w środku są małe króliczki. Pokażę wam je, jak się... Jak no, wyrośnie im sierść, to wtedy wam je pokażę.
Bo może urodzić dzieci.
Co?
O, fuck. Dobra, chodź. Chodź teraz do kotków.
Dobra, idziemy wam, pokażemy wam koty. Tun, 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 tun.
Czekaj, ja muszę jednego znaleźć. Czekaj. O, są dwa. Jednego ci pokażę pierw.
Zostaw je. Zosta- nie, zostaw.
Chodź. Jeden, dwa ich. Są dwa. Te kotki.
Mm, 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 mm.
Pokażemy wam, jest blisko. Ale jak będę miał...
Dun, dun, dun.
Mm. Czekaj, wezmę jednego na ręce. Tamtego drugiego, bo go nie widać. No gdzie coś jest, człowieku?
Jak zasierść?
Tego, a ja pójdę po tamtego drugiego. To są kotki młotki. Ej, gdzie ty jesteś?
Oto zdezorientowany kotek. Nie wie nawet, gdzie jest. Dobra, chodź, odstawiamy je.
Tu jest drugi.
A to jest ich mama. Dziwnie wygląda, bo nie ma oka.
Ej. To jest drugi.
Jakiś zmutowany kot. Niepodobny wcale do tych.
Idź.
Teraz pokażę.